Cześć, witajcie w Drewutni Michała. W dzisiejszym odcinku wymienimy sobie wtyczkę angielską na wtyczkę polską, kontynentalną. Zapraszam na odcinek. Można oczywiście kupić sobie przejściówkę i tak korzystać. I tak długo, długo korzystałem i to działa. Prawdopodobnie pod naklejką Quality Control jest ukryta śrubka, która rozmontowuje całą tę wtyczkę. Sprawdźmy. A no jest. Odkręcamy tę śrubę. Każda wtyczka może być inaczej zbudowana, może być też taka zalana, zagumowana i wtedy nie da się do niej dostać. Wtedy trzeba obciąć kabel, ale i tak do tej wtyczki zagumowanej trzeba będzie się dostać, aby zobaczyć, który kabel jest plusem, który minusem, a który uziemieniem, żeby dobrze podłączyć do nowej wtyczki. I teraz widzimy, <clears throat> że do zera, musimy to zapamiętać, standardowo do zera leci kolorowy kabel, plus minus jest niebieski i czerwony. Więc odkręcamy dwie śrubki, odchylamy sobie, kabel uwolniony, uwalniam. Niebieski kabel, uwalniamy czerwony i zwalniamy 0. Dobra. Starą wtyczkę odkładamy. Tutaj mam taką pod kątem zgiętą, różne sobie możecie kupić. Rozkładamy ją. Jedna połowa, druga połowa i nasz środek. I tutaj też jest, <clears throat> przepraszam, to idzie do zera, ten element. O, tu będzie wchodziło 0, a tu nasze plusy i minusy. No i robimy czynność odwrotną. Luzujemy sobie wszystkie wkręty, śrubki i lecimy. 0. Wkładam, dokręcam. Mocno, ale z wyczuciem. I został nam niebieski do wpięcia. I niebieski wbiłem. Dokręcamy. No i wnętrze nowej wtyczki gotowe. Zakładamy obudowę. Pół, drugie pół. Trzeba czasem tam kablem pomanewrować, żeby nam się ładnie ułożył w środku. Uparciuch. Dobra. Hop. Mamy i skręcamy. I proszę, wtyczka jak nowa. Trzyma się mocno, solidnie. Zostawcie tam na dole subskrypcję. Ja Wam na dzisiaj dziękuję. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!